Jeśli korzystasz z czata GPT na co dzień, to musisz znać te trzy triki, które ułatwią i przyspieszą Twoją pracę, więc zapraszam do oglądania. Pierwszy trik polega na tym, że czasem, jeżeli piszemy do czatu jakieś polecenie lub odpowiadamy mu na jakieś pytania, to piszemy to wszystko w jednym wierszu. Jeżeli coś musimy czasem wypunktować, to też te wypunktowania piszemy jedno obok drugiego, ponieważ w czacie GPT Enter działa jak wysyłanie wiadomości. I problem polega na tym, że jeżeli piszemy wszystko w jednym wierszu, to się nam zlewa, ten tekst jest mniej czytelny i ciężko jest czasem się z niego rozczytać, znaleźć jakieś informacje lub coś poprawić, jeżeli jest coś zrobione niepoprawnie. Więc jest na to sposób, żeby pisać od nowego wiersza, nie wysyłając wiadomości. Pokażę Wam już, jak to zrobić. Mamy jakiś przykładowy tekst wypunktowany. Mam tutaj 8 różnych podpunktów. Jest to wszystko zlane w jedną całość, jest wszystko obok siebie, więc jest to bardzo nieczytelne. I teraz chciałbym, żeby każdy podpunkt był w osobnym wierszu. Co można zrobić? Najeżdżamy kursorem przed fragment tekstu, który chcemy, żeby był poniżej, w nowym wierszu i wciskamy przycisk Shift i następnie, gdy już mamy wciśnięty przycisk Shift, dajemy dopiero wtedy Enter. Dzięki temu mamy tekst w nowym wierszu i wiadomość nam się nie wysłała. I tak możemy robić z dowolnym fragmentem tego bloku tekstowego. Możemy sobie wszystko ładnie rozdzielić i dzięki temu, tak jak widzicie już teraz po wyedytowaniu, mamy wszystko fajnie, czytelne, wszystko jest jeden pod drugim, każdy punkt jest osobno. Dzięki temu łatwiej nam się z tego rozczytać i łatwiej jest znaleźć jakieś informacje lub coś poprawić. Jeżeli chcielibyśmy na przykład zmienić tutaj coś, to łatwo jest to znaleźć i szybko zmienić niż w takim jednym wierszu.